Dzień dobry, dobry wieczór, witam serdecznie, to jest P S T V, ja nazywam się Piotr Szlachtowicz i dzisiaj chciałem powiedzieć o czymś śmiesznym, o komediancie zwanym marszałkiem Sejmu, panem Szymon, o panu Szym-, Szymonie Hołowni, ale to nie jest śmieszne, bo ta komedia naprawdę już nikogo nie bawi, bo wysyłanie albo mówienie o tym, albo przygotowywanie społeczeństwa do tego, że mielibyśmy pójść na wojnę, nie naszą wojnę, to nie jest coś fajnego. Tym bardziej, że nie mamy już armii. A tak na marginesie, zostałem wrogiem Ukrainy. Zna-, znalazłem się na liście tej takiej tam, której mówi, że niedob-, niedobry jest Szlachtowicz, bo krytykuje banderowski land. No ale cóż, takie jest życie. Dzisiaj o tym, dzisiaj o Nawalnym, o kilku jeszcze innych kwestiach związanych właśnie z tym, co się dzieje na wschodzie Ukrainy. Michał Krupa, doktor Michał Krupa jest moim gościem. W ogóle gratulacje, panie doktorze obrony pracy doktorskiej.
Dziękuję bardzo. Witam pana redaktora, witam wszystkich bardzo serdecznie.
E, witamy pana doktora. Dzisiaj o tym, zanim przejdziemy do rozmowy, dziękuję za to, że jesteście, że wspieracie. Zachęcam do tego, by wspierać nas, bo dzięki wam się rozwijamy, dzięki wam możemy tworzyć ten niezależny content, który, jak widzicie, jak się mówi prawdę, boli tych, którzy no nie lubią tej prawdy albo którzy uprawiają od ponad dwóch lat już niezłą propagandę wojenną, więc zapraszam do wsparcia. Jeśli ktoś nie lubi w ten sposób wspierać P S T V, to zachęcam do tego, by kupić nam kawę. W opisie tego materiału znajdziecie właśnie wytłumaczenie, czy też kwestię, jak można to zrobić, jak można postawić nam kawę, tym samym wspomóc nas właśnie w rozwoju. Dziękuję serdecznie. No i zapraszam do subskrypcji, do lajkowania, udostępniania, powielania tego materiału, gdzie tylko się da. Zachęcam bardzo mocno, byście nas wspierali. Panie doktorze, no to zaczynamy od tego, że od Hołowni. To podżeganie do wojny, gdy marszałek Sejmu na oficjalnym spotkaniu, gdzie jest mnóstwo ludzi, gdzie są kamery telewizji, mówi: wgnieciemy Putina. Jak odebierać te słowa? Traktować poważnie czy niepoważnie?
Odbierać to tak samo, jakbyśmy widzieli, jak Chihuahua szczeka na pitbulla. Tak, jestem przekonany, że <laughs> niezły ubaw mają politycy w Moskwie obecnie po tych słowach.
Marszałek Hołownia poza tym, że wykazuje się często wręcz ostentacyjnie brakiem jakichkolwiek poważnych męskich cech, chociażby słynny filmik, gdzie płakał nad łamaniem konstytucji, no powinno wszystko powiedzieć o tym człowieku. Ja na miejscu jego żony bym się wstydził, no ale może mają jakieś osobną relacje czy osobne układy, które pozwalają na traktowanie tego typu zachowań na forum publicznym. Natomiast co do samych słów wypowiedzianych na tej bodajże konwencji partyjnej, ja to interpretuję tak, że oczywiście mając wszystkich najważniejszych zachodnich polityków obecnie w Monachium na słynnej konferencji bezpieczeństwa, jakby próbował się podeprzeć tym autorytetem, pseudoautorytetem tychże zgromadzonych tam polityków, że to oto my, kolektywny Zachód, chociaż on tego nie powiedział wprost, sprzeciwimy się Putinowi. W sensie ja tutaj akurat uważam, że miał to na myśli, chociaż zarówno Zachód, jak i Polska, nawet gdyby chcieli zaangażować się w tą wojnę, już nie mają po prostu czym. Więc pozostaje im tweetowanie, pozostaje im taki swoisty kopium, pozostaje im tylko i wyłącznie no, radzenie sobie z tą ewidentną porażką, jaką ponieśli w sensie strategicznym, finansowym, geopolitycznym na Ukrainie. Pozostaje im de facto tylko słowa. Więc ja bym się teraz spodziewał w najbliższym czasie taki torrent, można by powiedzieć, bardzo e, dziwacznych, głupich, e, takich pyszałkowatych stwierdzeń skierowanych przeciwko Kremlowi, e, które absolutnie nic nie będą znaczyły poza pewną symboliką, ponieważ jedyne, co im pozostało, to tylko i wyłącznie szczekanie na Putina, szczekanie na Rosję.
Niestety, no ale to może nieść ze sobą konsekwencje, no bo my rozmawiamy z człowiekiem, który może i rzeczywiście się śmieje, a z drugiej strony, czy to coś nie mówi, no bo w tym samym czasie Sikorski, czyli ym, ta sama, nie ta sama partia, ale no ta sama koalicja rządząca mówi o tym, że nie ma problemu z tym, żeby niemieccy żołnierze byli na terenie Polski, żeby nie żołnierze Bundeswehry. Jak gdyby idą różne sygnały, nie ma takiego pan wrażenia, że przygotowują nas do jakiegoś wo- do, do wojny, do jakiegoś planu? Czy już jest coś podjęte ponad naszymi głowami?
Ja myślę, że jest pewnego rodzaju podżeganie wojenne, oczywiście, na to zresztą sam Putin zwrócił uwagę w słynnym wywiadzie z Tuckerem Carlsonem, gdy powiedział mu, że no jaki mielibyśmy interes w zaatakowaniu Polski czy państw bałtyckich? No chyba że Polska zaatakowałaby nas, tylko wtedy byśmy zareagowali militarnie. A poza tym powiedział, to jest straszenie ludzi po prostu, tak? Więc buduje się taką narrację obecnie w społeczeństwach Europy Wschodniej, szczególnie w Polsce, jako tym największym państwie pod kuratelą amerykańską, że musimy być przygotowani na to, że przyjdzie, idzie zagrożenie ze wschodu, co moim zdaniem zbudowanie pewną narracją pod jakąś operację fałszywej flagi, tak, która spowoduje, że od nagle społeczeństwo zauważy, że jednak z tym Putinem trzeba walczyć, bo na razie są wątpliwości. Protesty rolników ujawniły fałsz narracji, że Ukraińcy bronią naszej wolności, naszej niepodległości. Okazuje się, przez ostatnie dwa lata myśmy subsydiowali wręcz, ponieważ wspierając Kijów, de facto dobijaliśmy własne rolnictwo, <laughs> własny rynek wewnętrzny i dobrze, że po jakimś czasie nastąpiło pewne przebudzenie społeczne w tej materii. Mam nadzieję, że nie jest na to za późno, ale na obecnym etapie myślę, że nikt w Polsce nie ma ochoty umierać za Ukrainę, więc trzeba wymyślać takie bajeczki o tym, że Putin zaraz przekroczy Dniepr, napadnie na Polskę. Mamy zresztą do czynienia z podobną sytuacją w Stanach Zjednoczonych. Przypomnę, że tydzień temu, bodajże we wtorek, pojawiła się nagle informacja, że kongresmeni będą mieli briefing na temat bardzo istotnej informacji z dziedziny bezpieczeństwa narodowego na temat jakiejś tajnej, super tajnej broni rosyjskiej. Okazuje się, że kongresmen, który był za to odpowiedzialny, niejaki Mike Turner, oprócz tego, że prawdopodobnie ujawnił nieprzepracowane dane wywiadowcze z Centralnej Agencji Wywiadowczej, ujawniając to publicznie, w ten sposób sygnalizując Rosjanom, że mogą teraz zlikwidować jakichkolwiek agentów podejrzanych o infiltrowanie różnego rodzaju spotkań na temat tejże sekretnej broni, ale chodziło o to, że tak naprawdę tam nic nowego nie zostało ujawnione, tak, podczas tej niby e, informacji, która miała wstrząsnąć Ameryką, tak? Więc tak samo u nas, tak samo w Stanach Zjednoczonych, e, nihil novi. Chodzi o to, że pozostały nam już tylko słowa. Jak jeszcze wmówić społeczeństwu, że Putin jest zagrożeniem e, i trzeba wymyślać jak najbardziej niedorzeczne teorie, niedorzeczne teorie spiskowe, taki można powiedzieć liberalny szuryzm, tak, czy globalistyczny szuryzm, gdzie wszystko teraz jest możliwe, czyli na przykład, że Putin wydał rozkaz, żeby zabić Nawalnego, tak, to jest najnowsze chyba wydanie tejże narracji, tak, czyli że Putin nie ustępuje przed nikim, zabija własnych obywateli, więc zobaczcie, jaki to jest nieprzewidywalny przywódca i trzeba z nim sobie jakoś poradzić, tak, ale wydaje mi się, że poza pewną dialektyką, poza budowaniem narracji, poza słowami, poza histerią, nic innego z tego wyniknie. Z prostego powodu, że NATO, a tym bardziej Polska, nie ma czym walczyć z Federacją Rosyjską na terenie Ukrainy. Ja mimo wszystko wierzę w jeszcze ostatki jakiegoś rozsądku, szczególnie wśród, że tak powiem, wojskowych mózgów w NATO, w państwach NATO, które mówią tymże przywódcom politycznym, że pójście na wojnę z Rosją z obecnym stanem wojska, jaki mamy na Zachodzie, w NATO, jest po prostu czystym samobójstwem. Więc, tak jak mówię, politycy spełniają swoją rolę, są demagogami niestety, pozostaje, nie wiem, u nas jeden Grzegorz Braun, paru innych polityków na Zachodzie, no i Słowacy i Węgrzy, którzy wykazują się zdrowym rozsądkiem w tej materii.
Zanim przejdziemy do Nawalnego, bo o nim też chcę dzisiaj porozmawiać, no to jednak chcę zapytać o to, czy choć trochę y, obudziło Polaków to, co się dzieje z y, żywnością, która jest sprowadzana z Ukrainy, która cieknie normalnie wielkimi strumieniami do Polski, która jest niezdrowa, delikatnie mówiąc. Czy obudziło to Polaków, że, że ten kraj, z którym, który był naszym, który jest ponoć naszym bratem, znaczy ponoć, to wcale nie jest nasz brat, a, a są wszelkie znamiona po prostu kraju, który jest naszym nawet wrogiem. Bo nie powiedziałbym, że te zachowanie, które oni reprezentują, to jest jakaś forma przyjaźni. Czy obudziło jakieś większe grono Polaków to, co się dzieje na granicy polsko-ukraińskiej i to, że rolnicy strajkują i traktowani są tak, a nie inaczej?
Ja myślę, że tak. Pytanie jest teraz, jak to się przełoży na działania polityczne. Na przykład jest taki ciekawy profil na Twitterze, nie pamiętam teraz nazwy, gdzie mężczyzna czy kobieta zajmuje się informowaniem o tym, które firmy polskie były zaangażowane w sprowadzanie produktów z Ukrainy, przede wszystkim zboża. No i fantastyczna inicjatywa. Widzę, że już tam paręset lajków ma i, i nowych followersów. Ja też zresztą zacząłem go śledzić. Więc jest jakby taki oddolny ruch, który oczywiście przy pomocy mediów społecznościowych, no i przede wszystkim tego oto tutaj narzędzia pozwalają te informacje wysyłać dalej. Ale pytanie jest podstawowe, tak, jak to się przełoży na wyniki polityczne, ponieważ ja jestem przekonany, że większość tych rolników, którzy obecnie protestują, to jest jakiś, można powiedzieć, amalgamat ludzi z P S L-u, powiedzmy z Agrounii, na pewno sporo wyborców lub byłych wyborców PiSu. I problemem teraz będzie, jeśli ci wszyscy ludzie, którzy wykazują swój słuszny gniew na ulicach, pójdą w następnych wyborach zagłosować na establishmentowe partie. Ja oczywiście chciałbym tutaj powiedzieć, że takie partie jak Konfederacja również znajdują się bardzo establishmentowi politycy. <laughs> Zresztą taka ciekawostka z twojego Twittera dzisiaj, ponieważ okazuje się, że Krzysztof Bosak ponoć pojawił się na jakiejś liście na celowniku Ukraińców teraz, tak? Jeśli ciebie dobrze zrozumiałem.
No ja, ja się pojawiłem na tej samej dzisiaj.
No właśnie, ale to jest lista, ale to jest ten, ale to jest ten słynny Mirotrowiec, czy to jeszcze co innego?
Na tej samej, na tej samej liście pojawiłem się dzisiaj. Zaraz pokażę to, to umiejscowienie mnie, ale wcześniej wicemarszałek Sejmu Krzysztof Bosak pojawił się również tam.
Aha.
Wcześniej był Grzegorz Braun, czy wcześniej był profesor Andrzej Zapałowski. Wszyscy ci, którzy, którzy mówią prawdę o Ukrainie, się tam znajdują.
Wicemarszałek Sejmu, który albo którzy ostatnimi czasy przynajmniej zaczęli wykazywać jakieś ukrainosceptyczne postawy. Tak, no bądźmy szczerzy, wicemarszałek Bosak od początku nie był tak nastawiony <laughs> ukrainosceptycznie, o czym chyba tutaj nie muszę widzom powiedzieć. No ale być może, mówię, bez Szawła nie byłoby świętego Pawła, może teraz przejrzę na oczy, tak? Jaki to wspaniały z Ukrainy jest sojusznik. Więc wracając jakby do twojego pytania, ja widzę to przebudzenie. Faktycznie nie znam nikogo, nawet wśród twoich, swoich normikowych, powiedzmy około liberalnych jakichś znajomych, którzy by krytykowali tych e, rolników za swoją postawę. Raczej to jest domena botów ukraińskich na Twitterze.
Natomiast faktem jest, że szkoda by było, gdyby ten bunt, gdyby ten gniew nie przełożył się na wyniki polityczne prawdziwych, antyestablishmentowych, antywojennych, antyglobalistycznych podmiotów politycznych. Tak? No teraz możemy wejść w dyskusję, jakie to mamy takie podmioty w Polsce. Ja myślę, że wiele rzeczy może się wyjaśnić w najbliższych tygodniach, szczególnie w kontekście wewnętrznej sytuacji w Konfederacji. Natomiast nie ubiegając tej przyszłości, na pewno dobrze by było, gdyby ten bunt, ten zdrowy populizm miał swój konkretny wyraz polityczny poza którąkolwiek z obecnych partii establishmentowych, bo to, to poszłoby na marne, po prostu a szkoda, e, szkoda byłoby zmarnować tak wspaniałą okazję, <laughs> żeby być może jeszcze coś w tym państwie, w tym narodzie, w tym społeczeństwie e, uratować.
Dobrze, Nawalny. Co się stało z Nawalnym, pana zdaniem?
No, według oficjalnych danych ponoć miał jakiś zakrzep e, i jeśli wierzyć raportom o tym, że był szczepiony kilkakrotnie przez słynne szczepionki, no to wcale bym się nie zdziwił. Ale ostatecznie, no, ja nie jestem tutaj jakimś, e, <laughs> e, że tak powiem, prorokiem. Trudno mi powiedzieć, co się wydarzyło z Nawalnym. Natomiast e, trudno mi też sobie wyobrazić, że go załatwił, że tak powiem, Władimir Putin, tak? Jedna z pierwszych reakcji na mojego tweeta o tym, że Nawalny zmarł, był jakiś zdenerwowany, obserwujący mnie człowiek, który nazwał mnie idiotą, ponieważ w Rosji zmarł Nawalny w więzieniu, więc oczywistym jest, że odpowiedzialnym za tą śmierć jest Putin. No, ja oczywiście już nie chciałem wchodzić w dywagację z tym człowiekiem, ale pytanie brzmi następująco, tak? Czy prezydent danego kraju odpowiada za każdą śmierć w systemie penitencjarnym, tak? Zacznijmy od tego, że summa summarum Nawalny już był tak naprawdę no-name'em w Rosji, tak? To był, to była osoba, która reprezentowała paręset, parę tysięcy góra działaczy bardzo prozachodnio nastawionych liberałów, większość z których zresztą uciekła z Rosji po tym, jak nastąpiła mobilizacja w ubiegłym roku, ponieważ nie chcieli walczyć w obronie, jak oni twierdzą, reżimu Putina. Więc ja nie widzę powodu, dla którego Putin miałby zabić Nawalnego. Człowiek, który już nic nie znaczył w rosyjskiej polityce, nie stanowił żadnego zagrożenia. I człowiek, który, jak się okazuje, jeśli przyjrzymy się jego historii, był przynajmniej od dwa tysiące dziesiątego roku kultywowany przez zachodnie służby, w szczególności przez brytyjskie służby M I sześć i przez Centralną Agencję Wywiadowczą, szczególnie po jego słynnej wizycie na stypendium na Uniwersytecie w Yale w dwa tysiące dziesiątym roku, gdzie te kontakty zostały zacieśnione i gdzie Nawalny ewidentnie obrał drogę, kurs na współpracę z zachodnimi wywiadami aby doprowadzić do kolorowej rewolucji w Rosji, coś ula Majdan, tylko że w Moskwie, do zmiany reżimu. Ponieważ pamiętamy, że przed dwa tysiące dziesiątym roku on swego czasu był związany z partią Jabłoko i wykazywał całkiem to, co byśmy dzisiaj nazwali neonazistowskie tendencje. Uczestniczył w marszach nacjonalistów rosyjskich, którzy wyzywali Czeczeńców, czy islamistów, czy muzułmanów od karaluchów i tak dalej, tak? Więc mnie to troszeczkę śmieszy, jak teraz widzę cały liberalny Zachód opłakujący Nawalnego. To tak jakby, nie wiem, po paru latach się okazało, że e, dajmy na to Wojciech Jabłonowski, tak, słynny jaszczur, e, nie daj Boże, zmarłby w więzieniu w Polsce jako przeciwnik systemu i nagle opłakuje go Joe Biden, ponieważ zmarł wielki przeciwnik reżimu polskiego. Tak? No to jest ta sama, można by powiedzieć, to samo porównanie. Tak? Czyli człowiek, który kompletnie nie pasował do liberalnej narracji, który całkiem niedawno się na nią nawrócił, nagle staje się wielkim bohaterem. Zresztą ja przypominam sobie taki artykuł z, le- z lewicowego portalu Salon z dwa tysiące siedemnastego, gdzie całkiem uczciwie napisali, że e, gdyby liberałowie amerykańscy znali pełną historię Nawalnego, e, to powinni go bardziej nienawidzieć niż Trumpa i Bannona, tak? Ponieważ to jest tak, e, taki rasista, taki antysemita, homofob i tak dalej. Tak? No ale z dnia na dzień okazał się bardzo użyteczny poprzez swoją tak zwaną krucjatę antykorupcyjną dla zachodnich służb. Sprzedał swoje usługi, no i skończył jak skończył, tak? Niech spoczywa w pokoju.
No, ja nie mogę sobie cały czas, chociaż to widzę na własne oczy, pani Jachira za, za, bardzo z takim zamyślonym wzrokiem wspomina pana Nawalnego, a nie widzi tego, czy nie chce tego <laughs> widzieć, że to, co tu pan doktor powiedział, bo przecież są te, internet pełny jest tych obrazków z marszu neonazistów w Moskwie i w Rosji, gdzie pan Nawalny tam się z tym właśnie utożsamia.
Ja myślę, że Ja myślę, że tutaj mamy do czynienia z dwiema możliwościami. Jedna możliwość to jest faktycznie ignorancja pani Jachiry, co by mnie absolutnie nie zdziwiło. Druga kwestia to jest taka, że no, skoro w Pałacu Prezydenckim czy Belwederze, chyba w Pałacu Prezydenckim rok temu gościli żołnierze neobanderowskiej formacji Azow na zaproszenie bodajże szefa Biura Bezpieczeństwa Narodowego, no to z wszystkim oby, choć, chociażby z diabłem, oby przeciwko Rosji, tak? Więc tutaj już nie ma żadnej dystynkcji nazista, rasista, homofob, nie jest istotne, tak? Jak jest przeciwko Putinowi, przeciwko obecnym władzom Rosji, to jest naszym sojusznikiem, tak? Więc wydaje mi się, że tutaj może pani Jachira zna tę historię, ale uznała, że to jest i tak mniejsze zło w porównaniu z tym imperialistą Putinem, którego trzeba gnieść i zniszczyć.
Dobrze, jak oceniać to, co mówi pan Sikorski o tym, że chciałby widzieć wojska niemieckie na terenie Polski?
Pan Sikorski też swego czasu powiedział, że zachowujemy się, wykazując postawę murzyńskości i że robimy komuś loda, za przeproszeniem. Więc moim zdaniem niech pan Sikorski się decyduje, którą narrację woli propagować w przestrzeni publicznej. Mi się wydaje, że tą narrację, która została sekretnie nagrana w Sowa i Przyja- Sowa i Przyjaciele, no ale ewidentnie ktoś nad nim trzyma pantofel w domu. Mam swoje podejrzenia, kto to jest. Niejaka pani Anne Applebaum. No i po prostu pan minister musi, że tak powiem, podtrzymywać pewną narrację. Ale osobiście mam pewne wątpliwości, czy on tak naprawdę te wszystkie bzdury wierzy, ponieważ to nie jest głupi człowiek, to jest inteligentny człowiek, który widział to i owo. I swego czasu, gdy mógł mówić całkiem szczerze, bardzo zgrabnie zdefiniował całą, całe dziedzictwo polityki zagranicznej trzeciej R P, czyli właśnie postawa murzyńskości i robienia laski wiadomo komu.
No smutne to jest. No dobrze. Jak tam pan ocenia, bo my nie mieliśmy chyba możliwości rozmawiania o tym, ocenia wywiad Tuckera Carlsona z Trumpem. Trochę, trochę reperkusji jest. To znaczy w tym sensie, że no, przede wszystkim zanim do wywiadu, do emisji doszło, okazało się, że wolna demokratyczna, <laughs> wolny demokratyczny Zachód decyduje, z kim można rozmawiać, a z kim nie. I że z pewnymi osobami nie wolno rozmawiać. Czy, czy ten, pana zdaniem, czy ten wywiad otworzył oczy Amerykanom, jakiejś części Amerykanów na temat tego, co się dzieje na Ukrainie i co się dzieje w ich w ogóle wewnętrznej polityce?
Ja myślę, że ci Amerykanie, bo powiedzmy sobie szczerze, pomimo całego oburzenia polskiej <laughs> klasy politycznej, człowiek miałby wrażenie, że Putin przez dwie godziny nie mówił o niczym innym, jak tylko o Polsce, tak? <laughs> A ten wywiad był przede wszystkim skierowany do Amerykanów. I z tego, co ja widziałem w reakcji nawet niektórych polityków, senatorów, tych, którzy uważnie słuchali tego, co miał do powiedzenia Putin, i usłuchali z dobrą wolą, tak? Czyli nie nakładali jakiejś interpretacji z góry, po prostu chcieli wysłuchać, co człowiek ma do powiedzenia i następnie wyrobili sobie zdanie, to ten efekt widać. No, jeśli wierzyć ostatnim danym, no to miliard widzów na świecie widziało ten wywiad. To jest rekord w historii świata. Miliard widzów widziało wywiad Tuckera z Putinem. Podejrzewam, że większość to byli ludzie spoza Stanów Zjednoczonych, ale jest taka postawa w Ameryce, podejrzewam, że, podejrzewam, nie podejrzewam, wiem, że ona jest w Polsce, gdzie w stosunku do Putina to robimy tak. My nie chcemy słyszeć, co on ma do powiedzenia, my wiemy, co on chce nam powiedzieć, to są wszystkie kłamstwa. Ale wydaje mi się, że to jest jakiś mechanizm, jakiś odruch samoobronny przed, po prostu przed niewygodną prawdą, tak? Zasadniczo O ile w kwestiach, powiedzmy, interpretacji historycznej, tak, dawnej historii, można tutaj toczyć spory. Ja jako historyk z pierwszego wykształcenia zostawiam tę domenę historykom, bo niektórzy zarzucają Putinowi, że kłamał i tak dalej. Nie, to, to nie jest takie proste, że on kłamał. Po prostu przedstawił rosyjską narrację o historii. Jaką miał przedstawić? Amerykańską, polską? Gdyby z Dudą przeprowadził prezydent, wywiad, Tucker Carlson, to przedstawił polską narrację w tej materii. Tutaj można się spierać, tak? Na tym polega cała dys- dyskurs historyczny i na tym polega praca historyków, żeby dojść do prawdy. Natomiast z punktu widzenia polityki najnowszej i tego wielkiego rozłamu między Zachodem a Rosją, jak doszło do wojny na Ukrainie, Putin po prostu podał fakty, które są po prostu nie do podważenia. E, szczególnie to widzą najnowsi historycy, badacze geopolityki, e, ludzie, którzy po prostu mają otwarty umysł i widzą, coś, i widzą, co się wokół nich dzieje. Zresztą z tego, co ja zauważyłem, większość reakcji po stronie polskiej na temat tego, co e, powiedział Putin, dotyczyło właśnie tej warstwy historycznej. Jakby mało ludzi odnosiło się do tej warstwy, gdzie on mówił właśnie o tym, że e, o ekspansji NATO, o finansowaniu nielegalnego przejęcia puczu na Majdanie i tak dalej. Tak? Te, te aspekty najnowsze. No bo tutaj akurat nie mamy specjalistów, którzy potrafią się na ten temat wypowiedzieć, ponieważ nikt tej historii nie zna, tak? A jest to historia bardzo niewygodna dla ogólnej narracji, ogólnej narracji Zachodu. Ja widziałem odpowiedź bodajże konsulatu Rzeczypospolitej w Nowym Jorku czy w Toronto. W jakimś, albo w Toronto, albo w Nowym Jorku, to ktoś bardzo na szybko napisał, punktujemy kłamstwo Putina z tego wywiadu, tak? No i było tam takie stwierdzenie, że Putin mówi, no, że Majdan był sponsorowany przez zachodnie służby. Kłamstwo. I odpowiedź tego, tej, tej polskiej placówki dyplomatycznej. Majdan był heroicznym zrywem narodu ukraińskiego. Nie no, odpowiedź godna e, kogoś z drugiej klasy szkoły podstawowej, prawda? E, <laughs> to, że służby zachodnie sponsorowały Majdan, no to jest po prostu e, oczywisty fakt. E, I ktokolwiek to podważa, no jest po prostu albo ślepy, albo głuchy, albo jedno i drugie. E, natomiast mamy odpowiedź infantylną ze strony, e, jakby nie powiedzieć, placówki M S Z-u, że nie, Majdan to był heroiczny zryw narodu ukraińskiego. No i tak zamykamy temat w ten sposób. No i potem ja się nie dziwię, dlaczego w naszym mainstreamie nie było żadnych poważniejszych odniesień, przynajmniej ja takich nie widziałem, do tej warstwy historii najnowszej relacji Zachód-Rosja, o których wspominał Putin w swoim wywiadzie. Natomiast cała Polska oburzała się z tego tytułu, że Putin wspomniał, że Polacy przyjęli kiedyś obecną zachodnią Ukrainę i że stosunki nie układały się między Rusinami a Polakami i Moskwą. No, to akurat w tym przypadku nie jest najważniejsze, tak? No ale cóż, Polacy zawsze znajdą sposób, żeby <laughs> nie mówić o sednie sprawy, przynajmniej ci Polacy, którzy mają dostęp do mediów głównego nurtu.
No dobrze, to na koniec jednak warto było, znaczy ja zazdroszczę Tuckerowi Carlsonowi, oczywiście mnóstwo hejtu z nim spłynie, ja słyszałem, że nawet go tam C I A próbuje coś z-, <laughs> zrobić z nim, tudzież oskarżyć go o espionage, co jest jakimś dla mnie totalnym poru-, poruszeniem, ale uważam, że ten wywiad był potrzebny, prawda?
Tak, ja zresztą polecam też takie krótkie klipy, które później Tucker też zrobił na temat, jak odwiedził rosyjskiego McDonalda, jak był w rosyjskim supermarkecie, jakie są ceny w Rosji i tak dalej, jak metro w Moskwie wygląda w porównaniu z metrem nowojorskim, gdzie szczury dosłownie tańczą na rurze, true story, e, syf, kiła i mogiła. Więc te klipy też są istotne, ponieważ pokazują, jak bardzo sankcje zniszczyły rosyjską gospodarkę, tak? I jak nakładanie kolejnych rund sankcji, to już chyba jest dwunasta czy trzynasta, e, bardzo jest na rękę raczej Rosjanom e, niż Zachodowi. Także to też polecam.
Michał Krupa, historyk, doktor Michał Krupa, do-, historyk, publicysta, był moim Państwa gościem w połączeniu internetowym. Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dzięki wielkie, pozdrawiam.
Pozdrawiam. Ja dziękuję za to, że jesteście, że wspieracie. Zachęcam do tego, by wspierać dalej. Numer konta widzicie na swoich ekranach. Zapraszam do wsparcia finansowego w ten sposób. To jest nasz numer konta. Zachęcam do tego, by wesprzeć P S T V. A jeśli ktoś nie lubi w ten sposób, to zachęcam do postawienia nam kawy. W opisie tego materiału e, znajdziecie, jak można to zrobić, jak można postawić nam kawę i w ten sposób nas wesprzeć. Zachęcam również do subskrypcji, do lajkowania, udostępniania, powielania tego materiału, gdzie tylko się da. Po prostu, by roz-, rozeszło się w, w Polskę właśnie ten materiał, żeby jak najwięcej osób obejrzało, za co dziękuję z całego serca. Widzimy się po dziewiętnastej. Agnieszka Pawlik-Regulska będzie moim gościem. Będziemy rozmawiali o reformie edukacji, o tym, co chcą zrobić z polską szkołą. Po dwudziestej dzisiaj program interaktywny i Agnieszka Wolska, więc będzie się działo ciekawie. Do zobaczenia.